Siemano, jesteśmy już na miejscu w domciu. Witamy w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Jak ktoś ma zaprzyjaźnioną masarnię, to i może kupić podgardle i to nawet ze skórą. Podgardle w niektórych państwach jest bardzo trudno dostać, więc
A w jakich?
nie będę teraz wymieniał. Nie łap mnie za słówka. I nie próbuj mnie tutaj, wiesz.
A to jak ktoś nie ma zaprzyjaźnionej masarni, to podgardla nie może kupić?
No jak nie ma, no to ciężko gdzieś to dostać.
Jak ciężko.
Ale ja dostałem i to najważniejsze i nie ciągnijmy tego tematu. Wycinamy te gruczoły, tu właśnie to zrobiłem. Pokaż, co to są gruczoły takie na podgardlu. To jest to. Tak. Zagadałem jak zwykle. Co to będzie w tym odcinku, kochani? Swojska pasztetowa z przyprawą drwala.
Wreszcie coś dla mnie.
Nie, dla mnie. To jest przyprawa na kiełbasę drwala, którą wszyscy dobrze znacie. I zobaczymy, jak ona się nam sprawdzi przy na przykład zrobieniu pasztetowej, bo tego jeszcze nie robiłem, a może być bardzo fajna opcja i nowa rzecz, nowe zastosowanie tej przyprawy, więc zobaczymy.
Dowiemy się razem z wami.
Tak jest. Co będziemy potrzebowali do zrobienia tej swojskiej pasztetowej z przyprawą drwala? Podgardle i goleń. Ja Wam podam proporcje tak jak teraz. Kilogram do 1,5 kilograma. Wiadomo, tu z tego odejdzie nam kość po wygotowaniu, więc takie proporcje będą w wersji surowej. Kilogram podgardla ze skórą, goleń tylna ze skórą również. I to będziemy teraz sobie gotować. Od razu sobie to pokroję i przełożę w ten garnuszek. Tak, tak zrobię. Jak będzie gdzieś jakieś, jeszcze ten gruczoł Wam się trafi, to go chlast, nie? No, wiadomo, nie? Wytłumacz moim widzom, jak ja tutaj kroję.
A to o gruczołach to ty.
Chyba ty. Kroimy dość drobno, żeby później już tylko zmielić. A też jak będzie pokrojone, to i szybciej nam się ugotuje, nawet rozgotuje. Tak? Przytarzaj to moim widzom, bo ja mówię, a ty tylko nagrywasz. Trochę wykazuj się w tej pracy, trochę jakiejś takiej, wiesz, chęci wykazuj, bo ty i tak już na włosku wisisz na tej posadzie.
Aż nagrywam, a nie tylko nagrywam. Jakiej pracy?
W jakiej pracy?
Trochę okazuj jakichś takich, wiesz, zaangażowania.
No. Moje charytatywne tutaj dobre serce.
Więcej zaangażowania, słuchaj. Ty nie ma. O, patrz, widzisz, tu jest gruczołek właśnie. I go chlast.
Ja bym tam nie wycinała.
Ty byś nie wycinało, no to dobrze, to zaraz go wrzucę i trafi tobie.
Na pewno by mi trafił.
Tak, tak. Podgardle pokrojone, golonkę nacinamy tylko sobie
Uważaj na kość.
nie po kości, tylko po skórze. Chodzi o to, żeby nam się szybko... Ja mam teraz super ostrzałkę, więc bym sobie poostrzył.
Widzisz, zagapiłam się na ciebie, zagadałeś mnie i nie pokazywałam tego, co powinnam, tylko twoją głowę.
Czub. Tutaj chyba sobie to odetnę nawet. Pokroję i odetnę. O. Później oczywiście po zagotowaniu będziemy to obierać, żeby kość, bo kość nam nie będzie potrzebna. Słabo się może smarować w tej pasztetowej taka kość. Prawda mówię, czy nie?
Prawda, no.
Prawda. Dobra, to jeszcze sobie machnę. Tu. Tu też? Też, niech będzie. O, prawie ten. Muszę uważać trochę. Dobra, to też tu. Dobra, to nam wszystko się nie będę obierał, bo będę to obierał po zagotowaniu.
A to tego nie obierasz bardziej, tej golonki?
Tu jeszcze jest wątroba. Wątroby jest 30 deko na te ilości mięsa, które Wam pokazałem. Może ja sobie też ją od razu pokroję tą wątróbkę. Ciach. Pewnie się zastanawiacie, co to za fajny nóż mam. A ciebie to zastanawia, czy nie?
No nie, no bo ja już go widziałam, to się nie zastanawiam.
Broń Boże ci go używać, to jest mój nóż.
Poczekaj, zapytaj jeszcze raz.
Zastanawia cię pewnie, co to za nóż, co?
No, zastanawiam się, cóż to za nóż?
Kochani, jest to nóż uniwersalny, dostępny w sklepie w firmie Kolba. Link macie w opisie. Brać, kupować, nie żałować, bo nóż musi funkcjonować.
Boż.
<laughs> Dobra, wątroba pokroiłem, mięso pokroiłem, nóż za chwilę do umycia. Co teraz robimy dalej? Najlepiej to myjemy ręce, nie? Ale...
Się skaleczyłeś, czy nie?
Drapnąłem się, ale to jest w takim miejscu, że to jest... Nie zdążyło dolecieć nigdzie. Więc kilka kulek ziela angielskiego do tego mięsa. Kilka listków laurowych. Ile tych listków? O, ten to taki wielki, jak od rabarbaru. 2, 3. Oczywiście później będziemy je odławiać po odcedzeniu mięsa, bo jeszcze wątrobę będziemy w tym parzyć. I sól. Sól zwykła, kochani, ile tej soli? Nie mam tu łyżki, bo mi operatorka nie przygotowała. Dużą łyżkę i tak będziemy to później dosalać do smaku. Zalewamy wodą, żeby to mięso było przykryte. Gotujemy do rozgotowania. Wyciągamy mięcho i działamy dalej.
Ile ma się gotować, to nie wiem. Ważne, żeby było miękkie. Oczywiście to wszystko zależy, jak stara była ta locha. Kargulowa, wieprzek kargulowy. Wiadomo, że tu na okolicy nie znajdziesz takiego wieprzka jak u Żbikowskich. <laughs> Pozdrawiamy, Łukasz. A więc tak, za chwilę odlewamy sobie litr tego wywaru, co nam tutaj mięsko i ta piękna golonka. Widać? Nie widać. Ty tak nagrywasz, że to po prostu, naprawdę, ty zasługujesz coraz bardziej. Ja się w tym uświadczam, żeby po prostu wypowiedzenie ci dać. 3-miesięczne. No, 3 miesiące jeszcze ponagrywasz. <laughs> Tak jest, tak to wygląda. I teraz do tego właśnie wywaru, o, te kuleczki, tak jak mówiłem, za chwilę sobie odłowimy. Jak mięcho nam ostygnie i będziemy pozbywać się kości z golonki. I teraz wątroba dosłownie na 5 minut, bo wątrobę parzymy, nie gotujemy. To nie ma być podeszwa, tylko ma być taka idealna, delikatna. Dosłownie 5 minutek do michy z mięsem. Po przestudzeniu będziemy to wszystko ważyć i doprawiać przyprawą drwala. Tutaj jest ten wywar. Tutaj jest mięso, już bez kości, tak jak widzieliście na załączonym obrazku 2 sekundy wcześniej. Maszynka, sitko makowe będziemy mielić raz, żeby wyglądało jak najbardziej swojsko. Jest dużo skór, więc będzie bajunia, zobaczycie sami. Musimy teraz sobie to porządnie przemielić. Tu mam przygotowane osłonki poliamidowe fi73. Przyprawa, o której wspomniałem na początku filmu, do kiełbachy drwala. Jak ktoś nie widział, ktoś przesuwa mój film, to teraz widzi. Sznureczki, wiadomo. Później musimy...
A wagę wziąłeś?
Dlaczego?
No nie będziesz ważył przyprawy?
Będę ważył za chwilę, bo muszę sobie też zważyć to mięso po dodaniu tego wspaniałego rosołku. Jest dużo skór, więc ta pasztetowa ma być taka fajna.
A nie mogłeś wziąć ładniejszego dzbaneczka, tylko musiałeś ten stary obdarty?
Nic ci na to nie powiem. Boże, co ja tu za katusze przeżywam. Mielimy. Wątroba. Mięso. Idealne, delikatne. Wow. Raz to, raz to. I tak to będzie wyglądało.
A tu co taki kawalundzik się... Kawałek mięsa się...
Już każdy pretekst.
Dolewamy teraz tego wywaru. Pamiętajcie, że wywar jeszcze jest ciepły. Chodzi też o to, powiedz, o co chodzi moim widzom kochanym, żeby nam nie zaczęły łapać te skóry. To nam później w tej osłonce po sparzeniu, bo będziemy parzyć, ładnie wszystko się będzie smarowało, odpowiednia gęstość.
A długo będziesz to robił?
Ja lubię się pobawić czasami, tak wiesz, pomieszać. Ty też się nie rozbawisz dużo, długo.
No ty akurat się bawisz wtedy, kiedy nie powinieneś.
Przestań głupoty gadać. Jeszcze troszkę tego wywaru. O tyle. Litr miałem przygotowany. To się nie zmarnuje. Słuchajcie, i to już jest ta konsystencja odpowiednia. I teraz musimy sobie odpalić wagę i to zważyć. I na tą ilość dopiero teraz, po dodaniu tego wywaru, dajemy przyprawę. Przyprawę damy w ilości 10 gramów, tak jak na kiełbachę, na 1 kilogram. Ile obstawiasz, że tu będzie twoim zdaniem skromnym?
W ogóle
Nie interesuje cię to?
nie płacisz mi za to.
Dobra. 2 kg 430 minus 185, 2, 2, 2 kg, czyli 22 gramy tej przyprawy teraz musimy dodać. Przysuń się, pokaż to mięso, idę po wagę. <laughs> Zawsze mi namiesza w głowie ta kobita.
No ostatnio ci powiedziałam, to powiedziałeś, że nie w tym wejściu, tylko w kolejnym, a i tak sobie nie przygotowałeś.
O co ci chodzi? Co ty chcesz ode mnie?
No.
Cały czas coś chcesz ode mnie.
Nic od ciebie nie chcę.
Dobra, odsunę to na boczek. Już jestem, tak jak widać. O, to już też nie będzie potrzebne.
O Jezu, no rób wasz, a nie.
Ale zapach. A co mnie tak popędzasz? Nie popędzaj mnie, bo ja się stresuję.
Ciebie nie trzeba popędzać.
Jeszcze kłamiesz perfidnie.
Sama prawda.
Bo zaraz cię tu i będziesz miała prawdę. 22 gramy. Nawet z lekkim haczykiem.
Zamieszaj trochę tą przyprawą. Nie przeczytałeś instrukcji?
Przeczytałem, bo sam ją układałem.
No, a nie.
Dobrze przetrzepałem, ale chcesz podtrzepać trochę.
No właśnie słabo, tylko z wierzchu przeleciało. O, teraz tak.
Chcesz podtrzepać?
Nie.
22 gramy. Damy. Odmierzamy. I to będzie taka konsystencja prawdziwej swojskiej pasztetowej. Przyprawą do kiełbasy drwala. Ciekawy jestem, jak to wyjdzie. No jeszcze tak nie próbowałem, co? O! 22,6. Dobrze. Zamykamy tą przyprawę. Soli oczywiście dodamy w razie konieczności. Proszę się tu przesunąć i pokazać. Rozsypujemy tu, o. Bierzemy tą łyżkę i bełtamy to porządnie.
To będzie dobrze wyglądało. Oczywiście ten czosnek, bo to jest czosnek suszony w tej przyprawie, on podczas parzenia nabierze tej wilgoci z tej pasztetowej i wszystko będzie elegancko. No ciekawy jestem bardzo, a ty?
Ja również.
Ty jesteś w ogóle ciekawa różnych świata, ciekawa jesteś. Dobrze to wygląda, patrz. Tylko pasztetowa, nie?
To, żeby oprócz tego, że będzie dobrze wyglądało, to jeszcze ma smakować.
Słuchaj, to jest moja przyprawa i to będzie smakowało. Podpisuję się pod tym nawet łokciami. Dziwne to jest takie?
Ale jak pasztetowa bez gałki.
No widzisz, to zobaczymy. Zobaczymy, też to robię pierwszy raz. Tak się mi przyśniło, przecież przez sen gadałem, mówiłaś o tym.
Tam o snach to ty już nie mów.
Tak. Dzisiaj zadzwonił do mnie Łukasz. Pozdrawiam Łukasza, jeśli obejrzy. Co tam, Łukasz? Miałem sens straszny. Co się stało?
Ale nie mów co.
Nie? Nie będę mówił.
Nie, bo na YouTubie się nie ten.
Nie mówi się faktycznie. Miał straszny sen.
Że coś ci się stało, no.
Ty, dobrze to pachnie. O Jezu. Przykro mi, ale muszę spróbować. Pyszne. Dajemy trochę soli, bo jednak potrzeba. Sól do smaku. Tyle na pewno. Wszystko według własnych kubków smakowych. Kochani, ja sobie tu pomymlam. Osłonki tu już mam, tak jak widzieliście wcześniej. Za chwilę w osłonki, parzenie, studzenie i gotowe. Pasztetowa, swojska pasztetowa przyprawą do kiełbasy drwala. Kurczę, jestem niesamowity. Znaczy, ty mi to zawsze akurat mówisz, ale 2 kg 200, waga przygotowana, specjalne urządzonko. To jest prototyp na razie. I teraz robimy 3 sztuki pasztetowej. O, takie coś. W miarę rzadka, więc przejdzie. Można to zrobić maszynką, ale musiałbym potem myć, prawda?
Te.
Tak. Dobrze trzepnąć, to zejdzie na dół. Czyli by trzeba ile?
Ty sobie myjesz tylko to, co ci łatwiej.
Ile to by trzeba? Powiedz mi, poczekaj.
To poczekaj.
2 kg podzielić na 3. 730 gramów z takim malutkim haczyczkiem. Dobrze mówię? Ja zawsze dobrze mówię. To jest. Dobrze jest, kurczę. Mówi zięć u teściowej na pogrzebie, jak do grobu trumnę wkładali. Bo teściowa obejrzy, powie, ty, przyjedź na chwilę. I co wtedy?
Powiem, żartowałem. Dobrze to wygląda, co?
Tak, jak pasztetowa.
Ten czosnek nieźle. No to co ty? Co ty mówisz? Jedną wam pokażę, reszta będzie poza kadrem. Kochani, jeśli chodzi o parzenie, tutaj bardzo jakoś długo nie trzeba parzyć, dlatego że co? Może ty powiesz moim widzom, że mięso było rozgotowane.
Bo wszystko było już ugotowane i sparzone.
O, jaka proszę, jaka ta moja żona bystra. Ty, patrz, zobacz. Ty musisz to po prostu... A nie, to jest te, czekaj.
Nic nie będę już pokazywać.
Czemu? Pokaż, weź pokaż. Patrz, 0.
Raz ci się udało.
Zobacz, patrz.
Ale co miałam pokazać?
Nic. Już. Nie krzycz na mnie. Zawiązujemy i mamy gotowe. Pierwsze cudo. Ja myślę, że to będzie dobra sprawa. O, ścisnąć, aż dym uszami pójdzie. Dobrze, tak to wygląda. Później sobie trochę to skrócę. Tutaj, jeśli chodzi o tą szypułkę. Kochani, trzy takie batony. Pasztetowa przyprawą do kiełbasy Drwala. Lecimy dalej, widzimy się w garku. Pięknie, co? Pięknie. Mam nadzieję, że również pysznie. Nie próbowałem, przyznaję się bez bicia. Troszkę mój głos jest taki jaki jest, to wszystko przez klimatyzację, więc jak nie potrzeba, nie włączajcie klimatyzacji w samochodach. Specjalnie włączyła moja kobieta, żeby właśnie tak było.
Trochę spokoju będzie chociaż.
O, nie mówiłem. Dobrze, co teraz? Musimy przekroić i musimy zobaczyć. Boże, patrz. Tłuszczyk piękny, widzisz to?
Ojej.
Niesamowite. Wow. Najpierw bułeczka. Tak, mam tu bułeczkę, niestety sklepowa, ale to taka, było kilka półek, a ta była na tej najwyższej półce. Nożem normalnym przekroimy, bo powinna być taka żaszka, ale...
Nie wziąłeś?
Oj, dobra, już musiała się trochę. Dobra. Przekrojone, najważniejsze. To na razie na boczek. Czekaj, żebym tutaj nakruszyłem. O mój Boże, to się sprzątnie. Dla wróbelków będzie. Dobrze. Kroimy, przekroimy i zobaczymy, co jest w środku. Lecimy.
I teraz wszystko będzie... A, jeszcze nie dociąłem osłonki. Teraz dociąłem, ale zapach się ulotnił. O jać. Patrz. O Jezu. Pieprz. Zobaczcie, jest pieprz gruby. No ale dobra, daliśmy przyprawę do kiełbasy Drwala tak jak była, bez żadnego mielenia, blendowania, czegokolwiek, żeby była struktura taka jaka, faktura, struktura taka jaka jest, więc co? Od razu może, co?
No raczej.
Dużo skór było, więc tu będzie na zasadzie takiej, że będzie właśnie
Dobrze, będzie można kroić.
kroić będzie można, no. Cieszyłaś się?
No, dlaczego nie?
No nie wiem, ty się z byle czego cieszysz czasami. Rozumiesz?
Mhm.
Ten smalczyk jest pyszny. Niesamowite. I co, jak ja mam teraz sobie z tym poradzić? Mi tutaj nagmatwałaś.
Czym ci nagmatwałam?
A w ogóle tak wszystko na ciebie.
Wszystko na mnie.
Pokroję może tym nożem.
Bo ty od razu pazerny, musiałeś taki duży kawałek.
Jak ja się męczę tym.
Trzeba było sobie kroić po plastereczku.
Tak trafiło, tak trafiło, tak trafiło. Nie moja wina, że tak trafiło. Że to trzeba, żeby nie spadło. Nawet z moim chorym gardłem. Pyszna ty. Czy ja nie jestem genialny? Kolejne zastosowanie tej przyprawy, naprawdę. Rewelacja.
Mogłam sobie herbatę zrobić przed. Co?
Pyszna. I nie ma, że nie wyjdzie, że tyle tego, tyle tamtego. Macie gotową przyprawę, 10 gramów na 1 kg farszu, tak jak widzieliście w filmie, i macie gotową przyprawę. Tylko słoności pilnujecie i nic poza tym. Przepyszna. A jaka piękna, nie? Swojska. I o to w tym wszystkim chodzi. Polecam Wam jak najbardziej. Pasztetowa, swojska pasztetowa z przyprawą na kiełbasę Drwala. Do kiełbasy Drwala. Coś wspaniałego. Kochani, kochani moi, jeśli film się podobał z tego właśnie kolejnego zastosowania tej cudownej przyprawy, łapa w górę i komentarz mile widziane, żeby został ślad po tobie, drogi widzu, droga widzko. Oczywiście, jeśli chodzi o tą przyprawę na kiełbasę Drwala według przepisu Marcina Kostrzewskiego, osłonki poliamidowe, Wszystko inne do zrobienia wyrobów domowych dostaniecie w sklepie właśnie tym, czyli Jelux Polska. Link macie w opisie, kod rabatowy również. Ten kod to Kostrzewski 10, drukowanymi łącznie. Tak jest. Kochani, nasze social media. Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Pasztetowa z przyprawą do drwala rewelacyjna. Miałem coś jeszcze powiedzieć, czy nie? Może chcesz jakieś słowo?
Już nic nie mów. Jak się rozkręciłeś, to nawet nie słychać, że masz gardło chore.
No ja się męczę strasznie. Naprawdę? Ja nie wiem, co ty mi dosypujesz do tej kawy. Polecamy, pozdrawiamy, cześć.